Dzień dobry. Teraz już noc. Hmm?
O, to przeniosę się tu. Nie, ja się tak wysunęłam. Szanowni Państwo, witamy serdecznie. Cieszymy się, cieszymy się, że mog- może, mogą Państwo z nami i my z Państwem dzielić tą uroczystą chwilę, kiedy zgromadziliśmy się wszyscy w gabinecie marszałka Sejmu i czekamy jeszcze na pozostałych członków Rady Ministrów.
Pana premiera Kosiniaka-Kamysza, który był umówiony. Mówi to pan minister z żalem, czy
Wszystkie drogi prowadzą do gabinetu marszałka.
Władek może już przejmuje kontrolę nad armią?
Jesteśmy, proszę Państwa, w komplecie, więc jeszcze raz witamy wszystkich serdecznie w gabinecie marszałka Sejmu na uroczystej, w czasie tej uroczystej chwili, kiedy marszałek przekaże uchwałę o powołaniu prezesa Rady Ministrów i do Rady Ministrów premierowi Donaldowi Tuskowi. Bardzo proszę, panie marszałku.
Szanowni Państwo, drogi Panie Premierze, Państwo Ministrowie, jesteśmy tu całym prezydium Sejmu, żeby podkreślić wyjątkowość tej chwili. Po raz pierwszy, odkąd obowiązuje Konstytucja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, to Sejm wyłonił kandydata na premiera, a następnie wybrał Radę Ministrów, a nie reagował jedynie na inicjatywę w tej sprawie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Dlatego zdecydowaliśmy się zaprosić tu Państwa na chwilę po tym trudnym, ale ważnym dniu, żeby jeszcze raz ucieszyć się z tego, że to, co zaczęło się piętnastego października, stało się faktem dwunastego grudnia. Podziękować jeszcze raz tym wszystkim milionom Polaków, którzy stali w kolejkach, nawet wiedząc już o tym, jaki będzie wynik wyborów, bo chcieli być częścią tego wspaniałego zwycięstwa i tej zmiany. Jesteście ich nadzieją, jesteście naszą nadzieją. Oddajemy dzisiaj jako posłowie, jako Sejm los Rzeczpospolitej w wasze ręce. Te wszystkie ważne sprawy naszego życia, naszych rodzin, naszych dzieci. Mamy nadzieję, że będziecie nimi dobrze zarządzać, a my jako Sejm będziemy was z tego rozliczać i pilnować, żeby wszystko szło tak, jak się na to umówiliśmy z naszymi wyborcami, bo to oni są największymi zwycięstwami, zwycięzcami tego dnia. I na koniec chciałem jeszcze raz tylko powiedzieć, bo ten dzień obfitował w różnego rodzaju wydarzenia, nigdy nie możemy dać się zastraszyć złu. Nigdy nie możemy, i to podkreślał pan premier dzisiaj, i ja to też podkreślałem, nigdy nie możemy sprawić, po-, pozwolić, żeby to zło pisało nam agendę. Nigdy nie możemy sprawić, żeby źli ludzie i ich złe czyny sprawiły, żebyśmy to my zrezygnowali z dobra. Te lekcje zabieracie na tę drogę, a ja chciałbym na ręce pana premiera wręczyć uroczyście podpisaną przeze mnie przed chwilą uchwałę, którą Sejm podjął kilkanaście minut temu. Wszystkie nazwiska, mam nadzieję, się zgadzają. Później będą mogli pan sprawdzić, panie premierze. Zgadza się? Inwentarz? Stan? Nie ma Tuska. Wszystko to wina Tuska, natomiast jeżeli chodzi o Tuska, to mamy tutaj kolejną uchwałę, a raczej poprzednią, która została podjęta w dniu wczorajszym, także legitymacja jest pełna. Gratulacje, panie premierze. Bardzo serdecznie.
Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Tak chciałbym podsumować ten dzień. Okazał się poważnym wyzwaniem dla nas wszystkich, ale przecież wiemy, że tak naprawdę dopiero się zaczyna. Skończył się ten dzień dobrze. Skończyła się dobrze z punktu widzenia nie tych wygranych, tylko Polski ta wyczerpująca kampania, intensywna jak nigdy dotąd. I, ale mamy wszyscy świadomość, że jutro zaczyna się w jakimś sensie nowa epoka też dla was wszystkich. Zupełnie inne życie, zupełnie inne wyzwania i niezwykła odpowiedzialność. Panie marszałku, dziękuję, że dzięki tej uroczystości dodaje pan otuchy, szczególnie tym, którzy będą debiutowali w, rolu, w, w roli ministrów, a jest ich sporo w naszym rządzie. I bardzo jeszcze raz chciałem serdecznie podziękować. No już robiliśmy to, ale zawsze będzie za mało. Polkom, Polakom, wyborcom. Ja będę do końca życia wam dziękował, bo to tak bardzo ważne było przecież dla nas wszystkich, co zrobiliście. I chciałem jeszcze raz podziękować też panie marszałku, Szymonie, drogi przyjacielu, Włodku. Znamy się krótko, ale się dobrze poznaliśmy i wiemy, że możemy na sobie polegać. Władku, my się znamy jak, nie powiem jak co, bo to zabrzmi po ludowemu za bardzo, ale <laughs> tak, albo po kawaleryjsku. No, a to jest i ruch ludowy, i, i obrona narodowa, więc, mm, ale mam takie poczucie, że y, to, co zbudowaliśmy także między nami i między ministerkami i ministrami w moim gabinecie, że to jest relacja też wyjątkowa i że na tym można zbudować stabilny, dobry, efektywny, ambitny rząd na cztery lata. Znaczy, niech nikt się nie przyzwyczaja do tych czterech lat tak indywidualnie, łącznie ze mną, ale, ale ta ekipa ma ambicję zdrową, fajną ambicję poprowadzić polskie sprawy przez najbliższe cztery lata. Jeszcze raz bardzo dziękuję, panie marszałku, to był zaszczyt z pana rąk otrzymać ten dokument, a jutro zapraszam oczywiście wszystkich na godzinę dziewiątą rano do Pałacu Prezydenckiego na uroczystość zaprzysiężenia. Jeszcze raz dziękuję.
Wyszliście z Sejmu, Sejm wyszedł z piętnastego października z tych milionów ludzi. Nie zawiedźcie nas.
Nie zawiedziemy, nie? Nie, oczywiście, że nie. Nie ma mowy. Nie.
Panie premierze, jeżeli możemy poprosić jeszcze o stanięcie do zdjęcia z całą Rady, Radą Ministrów, to bardzo prosimy. Nie będziemy oczywiście już przeciągać uroczystości, bo pora późna. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy także dziennikarzom za poczekanie, za transmisję, za cierpliwość. Wszystkiego dobrego.